Witam wszystkich serdecznie. Tu Polka w Niemczech. Dzisiaj jedziemy na wyprawę do Strasburga. Zostańcie z nami. Słuchajcie, teraz jedziemy do Francji i jedziemy przez, przez Schwarzwald. To jest Czarny Las. Zobaczcie, jaki ładny. Bardzo ładny. Schwarzwald. Po prostu są tak piękne widoki. Tam z daleka widać góry. My byliśmy bardzo wysoko, nie wiem, na tysiąc metrów? Prawie tysiąc metrów, nie? Byliśmy nad poziomem morza. I teraz zjeżdżamy w dół. Także jedziemy przez sam środek Schwarzwald. Zbliżamy się do Francji. Tu, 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 tu. I będziemy zaraz przejeżdżać mostem przez rzekę i będziemy w Strasbourg. Proszę bardzo, jeden kilometr jest pokazany do Strasbourg. Także zobaczcie, przejeżdżamy przez most i już jesteśmy France, Vita France. I już jesteśmy w Strasbourg.
Ale zepsuty dom.
Witamy w Strasburgu, Francja. Jedziemy teraz zaparkować auto, ale chciałam wam powiedzieć, że we Francji to, co mi się podoba, to tam wam przybliżę. Dużo osób właśnie jest tak elegancko ubranych i są, chodzą właśnie w sukniach kobiety długie, kapelusze, mężczyźni, zobaczcie, garnitury. Widzicie? I w ogóle, o, zobaczcie. Tak fajnie oni chodzą ubrani. A my teraz jedziemy zaparkować auto i idziemy zwiedzać Strasbourg. Dworzec w Strasburgu. Całą tą przednią część ma oszkloną. W ogóle zobaczcie, jakie budynki. Wow. Całą tą. Także cały przód jest oszklony, a budynek tamten murowany. Fajnie.
I wchodzimy. Także zobaczcie, jak wygląda dworzec. Dworzec w Strasburgu. O, tutaj jest taka cukiernia. To kiedyś kupowaliśmy ciacho, pamiętam. Po prostu ja w ogóle we Francji lubię chleb. I mi się bardzo, bardzo mi smakuje. Także widzicie, tak to wygląda tutaj. Dworzec w Strasburgu. Zwykły dworzec. Niby zwykły, a niby zwykły, a francuski. <laughs> Zupełnie inaczej niż. Komu? O, i zobaczcie tutaj, jak ładnie wygląda. I sufit taki ładny. No, powiem wam, że robi wrażenie. I teraz jak stąd wyjdziemy, teraz jak stąd wyjdziemy, to jesteśmy w tej części oszklonej. O, zobaczcie, jak, jak tu ładnie wygląda. Wow, ale ładnie. Hmm, świetnie. Ale ładnie zrobili. Super. Bardzo ładnie.
To zasłania całą tą architekturę ładną właśnie.
Ale bardzo ładnie wygląda. I zobaczcie, tutaj są, to jest wejście do tego dworca. I tutaj po prawej jest jeden zegar w rogu, a po lewej drugi. Fajnie to wygląda. Podoba mi się. Wychodzimy. Także słuchajcie, jesteśmy w Strasburgu i rozpoczynamy naszą wędrówkę po mieście. Zostańcie z nami. Przy dworcu, zobaczcie, stoją rowery zaparkowane. Fajny, kolorowy autobus. I teraz pan pokaże z tej strony dworzec. Fajnie wygląda. I tutaj też rowery. Tam można, można sobie zjechać schodami ruchomymi w dół i wtedy się znajdziemy tam na peronach. Ups. A teraz idziemy na miasto stare.
Fajne są te budynki, no tak mi się podobają. Te zdobienia na budynkach. Także słuchajcie, cieszymy się dzisiaj sobotą w Strasburgu. I powiem Wam, że gdybym miała bliżej do tego miasta i do Francji, to bym naprawdę częściej tutaj była. Tym bardziej, że smakuje mi bardzo tutaj chleb. I taki chlebek to bym mogła kupować co tydzień, bo naprawdę jest smaczny. Także zaraz też pójdziemy do piekarni i kupimy chlebuś. Hm. Tu chłopaki idą z tyłu za mną. Tatuś dalej i nasza ekipa. O, budynki są super, ładnie wygląda. Ale muszę powiedzieć, że jest dużo osób, którzy żebrają. To w Niemczech po prostu tego nie ma, tak jak tutaj jest. Co panowie sobie życzą? Obsługa polska.
Bagietkę.
Bagietkę i co jeszcze? A do picia?
Do picia chcę fantę.
Fantę. A drugi pan?
A nie Coca-Colę?
Eee,
Wszystko, co jest w Francji.
Okej.
Jedzenie.
Dobrze, to zaraz kelnereczka Polka w Niemczech wam przyniesie. Proszę czekać cierpliwie na złożone zamówienie. Zobaczcie, jak ładnie. O, na dzień mamy. Pięknie. Ale super. Ślicznie. Mm, o go. Ale piękne bukieciki na dzień mamy. Słuchajcie, tak mi się podoba Francja, że po prostu by mi nie starczyło karty pamięci <laughs> na nagrywanie wszystkiego, co bym chciała. Ale zobaczcie, jak tu tłocznie, pełno rowerów i po prostu jest tak tłocznie. Ale właśnie to mi się podoba. Ludzie są uśmiechnięci, zadowoleni. Sobie siedzą, piją kawunię, jedzą.
Także bardzo mi się to podoba. A tam zobaczcie jaka... O, tutaj zobaczcie, jak znajduje się taki na budynku element. Fajnie. Teraz widzicie we Francji zdewastowany budynek i muzykę sobie grają, imprezkę robią od razu przy McDonaldzie. E, wiesz co, aż mi się odechciewa do <laughs> McDonalda iść. Pieska mają, sobie tak żyją pewnie na ulicy. Tak? Ja... O, proszę. Sztuczki robi. Uuu. Iu. Wow. Ale wysoko i złapał. Wow. No to fajnie. Słyszycie tą muzykę? To tam właśnie ci, co tam śpią na ulicy, grają tą muzykę. Odpalili muzę i grają. Wow. Ale rzuca wysoko. On rzuca tak wysoko, jak ten budynek jest. I teraz będzie zbierał pieniądze, więc ludzie uciekają, słuchajcie. Wszyscy po kolei uciekają.
No jak to tak?
Zobaczymy, ile kosztuje. dziewięćdziesiąt i pięćdziesiąt dziewięć.
Panie!
No, a fajne, nie?
No.
Co by nie powiedzieć. Pod filarami sklepiki się znajdują.
Tam było
Promot, Intimissimi, Pandorka,
sześć.
Eram, buciki. Czekaj, chodź zobaczymy buciki, Kasia. Chodź, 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 Kasia, szybko.
A nie ja!
Bon... Bonjour. I proszę, buciki, sandałki. Ale poczekaj, a tamte są fajne.
Chodź, bo oni pójdą. Oni będą na karuzeli, a ja będę tutaj stać.
Kasia, nie lubisz butów? Przyznaj się, nie chciałabyś?
Nudne są i brzydkie.
Przestań, ładne były.
Tylko ładne jest, bo mają...
Tutaj lody.
Obyśmy ich na lody.
Ciasteczka. Ale fajne, dwa dwadzieścia. Babeczki. Zobaczcie, jaka ładna karuzela. Dwupiętrowa, taka jak w Gdańsku podobna. Fajna.
Wow, ja chcę na górę!
Fajna karuzela.
Ja chcę na górę wejść!
O. A tam są, tam sprzedają naleśniki na wprost. A tutaj właśnie moż-, mogą dzieci się podkręcić.
Fajnie.
Ale fajnie wygląda ta karuzela. Super. Także słuchajcie, dzieciaki już wskoczyły na, na karuzelę, na koniki. A my sobie siedzimy tutaj na takich, o, miejscówkach. Krzesełeczka są. O, jak fajnie wyglądają. <laughs> Można sobie posiedzieć i popatrzeć. Gdzie jesteś, mężu? O. Słońce świeci, a mąż się grzeje. W kurtce. <laughs> I ruszyła karuzela.
Już zmieniło na koniku.
O, już na koniku siedzi. <laughs> A Katarzynka u góry, u góry. Kasia! Cześć! Zobaczcie, katedra w Strasburgu. Pięknie. Zobaczcie, jedzie ciupcia w Strasburgu.
Chcę do ciu.
Zwiedzanie ciupcią.
Ja chcę zwiedzanie ciu.
Każdy ma ubrane słuchawki i zwiedzają sobie ciupcią Strasburg.
Ja też chcę.
Fajnie. Chodź, Kasia. Kasia, złap się mnie.
Ja też chcę ciu. A kupisz mi pamiątkę?
Mm-mm, nie teraz. Zobaczcie, jakie pamiąteczki. O, dzwonek. Dzwoneczek do roweru. Dzwoneczek. A tu
O, ja bym chciała taki długopis.
bryloczki.
Chciałabym taki długopis.
O, szczoteczki, słuchajcie, szczoteczki do zębów. Myjcie ząbki.
Taką syrenkę bym chciała.
Syrenka. Idziemy.
A to co to jest?
Flaga, to jest flaga. Kartki. O. I tutaj na szkice. Strasburg.
Ubranie dla moich dzieci by się przydało.
Strasburg ma chyba bociana w swoim symbol Strasburga chyba jest bocian. Ale fajna katedra.
Na co się tą lornetką patrzy?
Na, na katedrę, wiesz? Bo tam jest wysoka katedra. Na katedrę się tam patrzy. O, słuchajcie, tutaj jest fajny sklep. Poczekaj, chodź zobaczymy ten sklep. Sklep pirata. Pirat.
O, ja chcę tą truskawkę!
Żelki. Żelki tutaj są.
Tam jest sklep żelku!
Albo pianki jakieś. Pianki albo żelki. Poczekaj.
Powiedzmy!
A czy tu nie były kiedyś te ciastka? Tu nie było żelki, tu chyba były ciastka kiedyś, wiesz, Kasia?
Wow, banana! Ja chcę truskawkę i banana!
Już. O, tam moje chłopaki. Porcelana. Takie ładne czajniczki, filiżaneczki.
Co to jest?
Tu baletnica.
Ale co na co się daje?
Jezu, siedemdziesiąt euro ona kosztuje.
Co się daje za jedzenie na nią?
siedemdziesiąt euro.
Na jajka ona jest?
Masakra. Strasznie drogo. Zobaczcie, ile ludzi jest. Tłok. Tłok po prostu. I katedra. Weź nam lody.
Mama, ja chcę później loda. Wtedy, kiedy oni będą mieli.
No dobrze, kupię tutaj.
Później kupimy loda, jest mini.
Oni nie będą już mieli loda, może.
Ale oni mieli loda.
Słuchajcie, kupiliśmy lody. Kasia, pokaż swojego lodzika.
Banan? Ja mam banan i truskawkę, a tata ma chyba mango i coś.
Mango i chyba wanilia. A ja mam wanilię i orzechowy.
Nie, to nie jest, to jest kokos.
A kokos tata ma, no właśnie. Słuchajcie, bardzo dobre lody, naprawdę.
Weź mi ten taty kokos.
Super.
Posmakuj kokos.
Wyjrzałam na wystawie taką sukienkę zieloną. Idę zobaczyć, jaka cena. Hmm, taka zwiewna. O, ho, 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 słuchajcie, sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt pięć euro. Nie masakra, za droga. No nieźle.
All I
Mmm, fajna sukienka.
Cały czas tylko są dwa głupie sukienki.
Ale fajna. O, sto trzydzieści euro. Drogo, ale ładna. Śliczna. Kolejka do wieży. Tu chyba się... A no tak, tam się idzie na górę, słuchajcie. Tam na górę ludzie. Na, ludzie są na górze. O, i tam idą. I tutaj jest kolejka. Ale my nie idziemy stać w tej kolejce. Fajnie. Tu jest muzeum.
Kiedy będzie mama?
Muzeum Notre Dame. Muzeum Notre Dame. A tu kolejka do ciufci. Jesteśmy nad rzeką, słuchajcie.
Hmm, mama, mama.
Jesteśmy nad rzeką. Pokażę wam tu rzeczkę ładnie. Proszę, ludzie sobie siedzą. Tam są stateczki ładne. A tu jest Emilia, która przyjechała do Strasburga. <laughs> Pozwiedzać Strasburg. Ale fajnie.
Widać moją nogę. Mama, popatrz na moje nogi.
Nie, Kasia, lepiej się nie wychylaj, bo zaraz spadnie.
Ale ja cię nie wychylam, popatrz.
Ale fajnie to wygląda wszystko.
O, jakbym była na nocniku.
O, i proszę, wycieczkowiec.
Wow. Co to jest?
Teraz będzie na drugą stronę. Także siedzę sobie przy rzece. Dzieci poszły po lody. Co prawda już jednego jadły, ale są tak dobre, że chcą jeszcze jednego. O, Kasia wróciła. <laughs> No, także widzicie, dzieci pobiegły po lody. Ja sobie tutaj siedzę, patrzcie jak ładnie. Rowerki. Pełno jest ludzi w ogóle. Bardzo dużo. Tutaj po prostu tętni życie. <laughs> Zupełnie inaczej niż, nie wiem, zupełnie inaczej niż w Niemczech. Tak po prostu francusko. Francusko.
Tak to wygląda tutaj. Ładnie. Gdzie oni stoją? Tam stoją w kolejce, widać. Proszę, taka budka. I po prostu sobie kupują lody. Także słuchajcie, przechadzamy się tu koło tej rzeki. Mieliśmy się wybrać do parlamentu, ale odpuszczamy parlament na dzisiejszej naszej wyprawie, dlatego że z nami też chodzą małe nóżki, które raczej nie przejdą do parlamentu, stąd jest jakieś dwa kilometry. O, i tam z tyłu biały kościółek, taki ładny. O, i zobaczcie, po prawej stronie siedzą sobie ludzie. Jest sobota, wieczór i sobie odpoczywają. Przyjemnie. Fajnie. Restauracja. Restauracja nad rzeką. Tam płynie stateczek pusty. Kościół dzwoni, dzwony dzwonią. Fajnie, na takiej barce Cafe Atlantico. Cafe Atlantico. Dużo w ogóle jeździ tutaj na rowerach. Podoba mi się to. Praktycznie ulica oblężona rowerami. Wszędzie te rowery stoją. Fajnie. Tu jest w parku tyle ludzi. Fajny ten park, nie?
No fajnie.
Przyjemny.
Jest dużo ludzi, nie?
Mhm.
Dużo dziecko biegną, krzyczy.
Zobaczcie, co tutaj zamówiliśmy.
To też nie jest prawda, że on powiedział, że i Janet to sama osoba.
Flammkuchen. To jest flammkuchen takie prawdziwe francuskie. Tutaj jest z boczkiem, cebulką i śmietana.
Ja nawet nie dostałem. Tata, ja nic nie dostałem.
Pedro, pokaż mi ten swój kawałek.
Frytki nasze są.
Frytkę je.
Bajla, bajla.
Także jemy.
No to nie było przypadkowe.
Jak, Pedro, dobre było?
Bardzo dobre.
Bardzo dobre, nie? Lekkie. Kasia, dobre? Emilii już nie pytam.
Chcesz pies? Tylko ser?
Ja już się z Wami żegnam. Jak zwykle zachęcam do pozostawienia komentarza, subskrypcji i łapki w górę.
Votre toast, je peux vous le rendre, Seigneur, Seigneur, car avec les soldats, oui, les toreros peuvent s'entendre. Pour plaisir, pour plaisir, ils ont les combats. Le cirque est plein ce jour de fête, le cirque est plein du haut en bas. Les spectateurs perdant la tête, les spectateurs c'est un peu à grand fracasse.